Rok 2000 zaczął się od wielkiego oczekiwania. Przez miesiące wcześniej wszyscy słyszeli o tym, że coś się zmieni, że wchodzimy w nowe tysiąclecie, że świat przekracza granicę, zza której nie będzie już powrotu do tego, co było wcześniej. Były obawy, że komputery się zawieszą, że systemy przestaną działać, że banki, lotniska, całe miasta mogą nagle stanąć. Problem brzmiał groźnie, niemal apokaliptycznie. A potem przyszła noc sylwestrowa. Liczniki przeskoczyły. Fajerwerki rozświetliły niebo. I świat po prostu działał dalej. Bez awarii, bez katastrofy. Ale mimo to w głowach wielu ludzi coś się wtedy zmieniło. Pojawiło się poczucie, że to już nie są lata 90., że zaczyna się nowa epoka. Ten początek nowego tysiąclecia był dziwny. Z jednej strony pełen nadziei i ciekawości, z drugiej strony jeszcze bardzo mocno osadzony w starym świecie. Technologia była obecna, ale nie dominowała. Internet istniał, ale nie był jeszcze centrum życia. Telefony komórkowe były luksusem albo gadżetem, a nie przedłużeniem ręki. I właśnie w takim momencie, gdzieś na styku starego i nowego, zaczęły się wydarzenia, które dziś wydają się ikoniczne. W sporcie coraz częściej zaczęło pojawiać się jedno nazwisko. Adam Małysz. Na początku jeszcze nie legenda, nie narodowy symbol, raczej obiecujący zawodnik, o którym mówiło się coraz częściej. Kolejne dobre skoki sprawiały, że ludzie zaczynali planować niedzielne popołudnia pod telewizor. Skoki narciarskie powoli przestawały być niszową dyscypliną, a zaczynały wchodzić do masowej świadomości. To był moment, w którym Małysz stawał się kimś więcej niż tylko sportowcem. Stawał się twarzą emocji, wspólnych chwil, pierwszych zbiorowych przeżyć sportowych nowego tysiąclecia. I dokładnie w tym samym czasie, zupełnie inną drogą, do Polski wchodziło zjawisko, które miało zmienić telewizję na zawsze. Big Brother. Program, który polegał na obserwowaniu zwykłych ludzi zamkniętych w jednym domu. Bez scenariusza, bez aktorów, bez ról. Dziś to brzmi normalnie. Wtedy było szokujące. Nagle okazało się, że miliony ludzi chcą oglądać codzienność innych. Rozmowy, konflikty, emocje, cisze, Gulczas, Manuela, Frytka stali się postaciami, które znał każdy. Ich nazwiska funkcjonowały w języku codziennym. Cytaty z programu powtarzano w szkołach, w pracy, na ulicach. Big Brother był czymś więcej niż programem. Był momentem przełomowym. Pokazał, że sława nie musi wynikać z talentu, a wystarczy obecność przed kamerą. To był początek nowej ery. Równolegle świat technologii powoli wkraczał do domów. Telefony komórkowe przestawały być rzadkością. Nokia stała się symbolem tamtych czasów. Solidna, prosta, niemal niezniszczalna. SMS-y pisało się powoli, każde słowo miało swoją wagę, bo wiadomości były krótkie, a klawiatura wymagała cierpliwości.
Gra w węża była obowiązkowa. Dzwonki polifoniczne budziły zachwyt. Telefon był przedmiotem, który się miało. Nie światem, w którym się żyło. Internet wciąż brzmiał inaczej niż dziś. Dosłownie. Charakterystyczny dźwięk modemu był dla wielu codziennością. Połączenie zajmowało chwilę. Wystarczyło, że ktoś podniósł słuchawkę, a internet znikał. Kawiarenki internetowe były miejscem spotkań, odkrywania nowych możliwości, rozmów z nieznajomymi. Gadu-gadu zaczynało zdobywać popularność. Pierwsze kontakty online budziły emocje. Internet był nowością, przygodą, dodatkiem do życia, a nie jego osią. Muzyka w roku 2000 była wspólnym doświadczeniem, czymś, co naprawdę łączyło ludzi. Telewizja muzyczna grała niemal bez przerwy, a teledyski przewijały się w tle codziennych czynności. Britney Spears, Backstreet Boys, Ich Troje, Madonna. Niezależnie od gustu, wieku czy tego, czy ktoś przyznawał się do słuchania popu, wszyscy znali te utwory. Refreny funkcjonowały w przestrzeni publicznej. Były w radiu, w telewizji, w sklepach, na prywatkach, na szkolnych dyskotekach. Muzyka nie była jeszcze zamknięta w słuchawkach i indywidualnych playlistach. Nie było personalizacji, algorytmów ani podpowiedzi, co powinno się polubić. Była jedna scena muzyczna, wspólna dla milionów ludzi. I właśnie dlatego te piosenki do dziś wywołują natychmiastowe skojarzenia, przenosząc w konkretny moment, konkretną porę dnia, konkretne emocje. Podobnie było z kinem, które w tamtym czasie przeżywało swoje wielkie momenty. Gladiator pojawił się na ekranach i zrobił ogromne wrażenie. Monumentalne sceny, muzyka, która zostawała w głowie, cytaty, które szybko weszły do codziennego języka. To było kino, które oglądało się z zapartym tchem, często w pełnych salach. American Pie krążył na kasetach i płytach, często oglądany nie do końca oficjalnie, ale za to z ogromnym zainteresowaniem. Filmy nie znikały po tygodniu. Żyły własnym życiem. Omawiało się je następnego dnia, wracało się do ulubionych scen, cytowało dialogi. Kino było wydarzeniem, a nie tylko kolejną propozycją w nieskończonym katalogu. Codzienność wyglądała wtedy zupełnie inaczej niż dziś. Komputer stacjonarny był zazwyczaj jeden na całą rodzinę. Stał w określonym miejscu, często w salonie albo w pokoju, do którego dostęp był ustalany według zasad.
Monitor kineskopowy zajmował dużo miejsca, nagrzewał się po kilku godzinach i wydawał charakterystyczny dźwięk przy włączaniu. Telewizor był centrum domu, wokół którego toczyło się życie. Podwórko, trzepak, spontaniczne spotkania bez wcześniejszego umawiania się były czymś naturalnym. Reklamy miały swoje charakterystyczne hasła i melodie, które znało się na pamięć i które dziś potrafią wywołać natychmiastowy uśmiech. Sport znów łączył ludzi przed ekranami. Igrzyska olimpijskie w Sydney przyciągały uwagę, a coraz częściej pojawiały się sukcesy, które dawały powód do dumy. Oglądanie transmisji na żywo było czymś wyjątkowym. Jeśli ktoś przegapił wydarzenie, musiał czekać na powtórkę albo relację w wiadomościach. Nie było natychmiastowych skrótów, klipów, powiadomień w telefonie. Sport przeżywało się w danym momencie, wspólnie, bez opcji cofania. Rok 2000 z dzisiejszej perspektywy wydaje się spokojny, wolniejszy, bardziej uporządkowany. Nie idealny, ale mniej chaotyczny. Był momentem przejściowym. Ostatnim momentem przed tym, jak internet, media i technologia zaczną coraz mocniej kształtować codzienne życie. Jeszcze trochę starego świata, jeszcze trochę analogowej rzeczywistości, ale już wyraźne znaki nadchodzących zmian. Wtedy nikt nie wiedział, jak bardzo wszystko przyspieszy w kolejnych latach. Jak bardzo zmieni się sposób komunikacji, rozrywki, pracy i relacji między ludźmi. Rok 2000 był jak zatrzymana klatka między epokami. Chwila zawieszenia, zanim świat ruszył dalej z pełną prędkością. I może właśnie dlatego dziś, po latach, wraca się do niego z takim zainteresowaniem. Bo był początkiem, cichym, niepozornym, ale bardzo znaczącym.